Niestety występ, nie wiem, zaliczyć do udanych, nieudanych. Na pewno liczyliście na więcej.
To udanych.
Do udanych, do udanych.
No, przede wszystkim na zabawę.
Na zabawę, bo to chodziło o
Zabawa, no dobra zabawa.
Ale fantastyczna atmosfera, przyjemnie.
zabawę, tak?
Wszyscy się cieszymy. Nie, no dlaczego? Do udanych naprawdę.
No niektórzy wyjeżdżają z niesmakiem, no bo
Nie, nie.
Dlaczego z niesmakiem?
No, my nie.
nie wygrali, bo nie przeszli.
O, no.
Tam, myśmy sobie tu przyjechali, poznaliśmy ciekawych ludzi, bardzo ciekawych, nawet tych, no jak gdyby kontrkandydatów do wygranej, wspaniali ludzie też. Bardzo to miłe było, naprawdę. I taki kontakt z panem Karolem też bardzo miły. A pytania proste w miarę.
Pokazaliśmy to, co jest dla nas najważniejsze.
A właśnie proszę powiedzieć, z którym pytaniem było najwięcej problemów?
Znaczy, nie były to trudne pytania w sumie.
Może z tym
Nie, nie, nie.
Tylko to jest taki, no taki...
bieganiem, co nie wymaga biegania, który sport chyba.
Z borówkami, czyli jagodami.
Tak.
Tak, bo ta pani
Tak, z tym też.
To wszystko zależy od regionu.
powiedziała borówki, a ja niestety chciałam powiedzieć jagoda. No ale już potem długo się czekało i pani wymieniła na jagodę. No to już dla nas to już było takie trochę zaburzenie pewnego rodzaju.
To takie...
Wypadliśmy z rytmu w tym momencie tylko, ale potem było miło.
No to fajnie.
Wróciliśmy i było.
No i wyjątkowo przyjemnie.
Nie.
Pokazaliśmy swoje osiągnięcia.
Zaznaliśmy świata szerokiego.
Tak. Poczuliśmy się jak celebryci, bo tam nas pudrowali.
Tak jest, jak gwiazdy.
<laughs> A poza tym pokazaliśmy to, czym się naprawdę pasjonujemy i o to nam chodziło, czyli o zakątki rodzinnej pamięci.
Nie.
To było fajne.
Kultywowanie pamięci o rodzinie.
Czyli to wszystko, co chcieliśmy światu pokazać, to pokazaliśmy.
Bo to jest.
Dlatego naprawdę udane było to.
Udanie. Jest to nasze ostatnie spotkanie i tradycją jest, że w ostatnim odcinku pozdrawiamy kogo chcemy.
Tak.
No, proszę mówić.
To ja pozdrawiam moją córeczkę Weronikę serdecznie.
Która została w domu? A Ania?
Pozdrawiamy wszystkie rodziny.
Pięknie to powiedziałaś.
A ja pozdrawiam męża, który tak dzielnie mojej mamie pomaga, hołubi ją teraz.
A ja pozdrawiam wszystkich przyjaciół, którzy nam kibicowali.
A ja pozdrawiam wszystkich, którzy tutaj byli, którzy nas poznali i których my mieliśmy okazję poznać.
Tak.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy i zapraszamy do naszego rodzinnego zakątka pamięci.
Tak, na otwarte ogrody. W Milanówku.
Zapraszam.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do widzenia, do zobaczenia. Bardzo było miło.